Siemanko, w kolejnym odcinku z Malucha. Ojciec zaczął aktualnie ciąć przód. Wygląda on tak. Tutaj cały przedni pas leży. I błotniki. Błotniki mocno zżarte. Jak został maluch wstawiony do garażu, to już rozebrał klapę, maskę, drzwi, szyby. No praktycznie dokończył go e, rozkładać i został jeszcze na to silnik. Środek też już został cały rozebrany. Przedni pas ojciec zakupił przez O L X, ale nie jest to chiński. A co do błotników, to tak samo zostały kupione od tego samego pana, co, co ten przedni pas. Więc jeśli chodzi o maluszka, to zaczyna ojciec ostro działać. Cała kasta pojedzie do wypiaskowania, a po piaskowaniu wróci do nas i szybko go dajemy w podkład. No a później to już zostały tylko sprawy lakiernicze. Aktualizacja malucha po paru dniach. Silnik wyciągnięty i cały osprzęt. Została już tylko sama kasta, która niedługo idzie do piaskowania. Wiadomo, nie cała, ale w większości. A malucha sobie ojciec postawił na takim tu wózku zrobionym przez niego, żeby sobie regulować góra-dół. On był już używany do mojego, do mojego zielonego malucha. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach, jak już maluch zostanie wypiaskowany. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach, jak już maluch zostanie wypiaskowany i będzie dalszy etap jego renowacji.